Kłaniamy się Państwu, Izydor Młoczkowski i ja, Stanisław Piotr Gajda, w kolejnym programie. No właśnie, dzisiaj nie jest to taki typowy program, ponieważ połączymy dwa formaty. Piotrków, którego nie znacie, z programem Piotrkowianie znani, nieznani, ponieważ chcemy dzisiaj opowiedzieć o miejscu i o człowieku z tym miejscem związanym. Gościmy w mieszkaniu pana Ryszarda Filipiaka. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
I chcemy, jest w Piotrkowie sklep, który istnieje równo 80 lat i znajduje się w tym samym miejscu, róg Placu Czarnieckiego i Wojska Polskiego, kiedyś Piłsudskiego, znajduje się sklep z farbami i lakierami. I ten sklep przez 80 lat zajmuje się tą samą branżą. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że większość mieszkań w Piotrkowie Trybunalskim pomalowana jest farbami, które zostały zakupione właśnie w sklepie Filipiaka. Bo tak się zawsze mówi.
Tak.
Idę do Filipiaka, żeby kupić farbę, bo muszę mieszkanie odnowić. Tak się kiedyś co najmniej mówiło. Panie Ryszardzie, proszę mi powiedzieć, jak do tego doszło, że taki sklep powstał?
No, może bym powiedział,
Znaczy, sklep dokładnie mamy tutaj dokument, powstał 1 lutego 1945 roku.
sklep po 40, zaraz po wojnie,
Jeszcze w trakcie wojny.
zaraz te
Aha, bo tak, 8 lat. Przepraszam, po wyzwoleniu, tuż po wyzwoleniu
dwa tygodnie po wyzwoleniu Piotrkowa, tata otworzył sklep branży właśnie farbiarskiej, z tym, że jak opowiadał, towar sprowadzał już w czasie wojny,
Piotrkowa. Czyli myślał już o tym, żeby taki sklep otworzyć.
żeby otworzyć. Może była to przyczyną, że jego szwagier przed wojną miał sklep z farbami w Piotrkowie.
Jako jedyny polski sklep prowadzony przez Polaka, bo resztę było parę sklepów prowadzone przez Żydów.
I gdzie ten sklep się znajdował?
Prawdopodobnie na Sieradzkiej, nie jestem tego pewien, nie mam od kogo się dowiedzieć, ale wiem, że sklep istniał do śmierci 1938 roku, z tym, że to był prowadzony przez człowieka o poglądach prawicowych.
Aha. Aha.
U niego zaopatrywała się szlachta z okolicznych dworów, bo nie chciała się u Żydów, tylko
Aha. Rozumiem, ale handlował farbami przede wszystkim.
tak farbami.
Czyli ta tradycja w rodzinie jest jakby trwała i sięgająca o wiele wcześniej niż ten sklep tutaj powstał.
Tak.
A proszę mi powiedzieć, rodzina Filipiaków to mieszkanie zasiedla od jeszcze w trakcie wojny.
Tak, tata pracował w straży pożarnej.
Dobrze. Straż pożarna to tutaj blisko się mieściła przy ulicy Piłsudskiego.
To jest tak, za kościołem Dominikanów świętego Jacka i Doroty.
Mhm.
Tutaj w latach 43. prowadził kantynę strażacką.
To znaczy tutaj, w tym miejscu.
W tym miejscu w sklepie jest zdjęcie.
Zatrzymajmy się na tym przez chwilę, ponieważ tutaj mamy dokument taki do pana Filipiaka Mieczysława. Ze względu na to, że do tutejszej straży pożarnej zostało przydzielonych dwóch oficerów pożarnictwa, proszę o opróżnienie w ciągu 24 godzin zajmowanego przez pana pokoju pokój z oddzielnym wejściem. Proszę pana, straż pożarna w trakcie wojny, która istniała, to była formacja zwarta, umundurowana i stanowiąca grupę obserwowaną przez gestapo, prawda?
Tak, zgadza się.
Bo to byli młodzi, silni mężczyźni, którzy potencjalnie stanowili zagrożenie dla III Rzeszy.
No, z opowiadań ojca kantynę strażacką przez pół roku.
I tata tutaj prowadził kantynę. Czyli strażacy się tutaj żywili.
Żywili się,
No, spotykali.
ale tylko przez pół roku dostał ostrzeżenie no jak to się, z policji, Schutzpolizei, i zamknął szybko, bo groziło.
Aha. No bo tutaj jak ja, gdzieś mi doszły słuchy, tutaj się nawet broń gromadzona była.
Mama opowiadała, mama wyszła tu, związek zawarli w 1943 roku. Mówiła, że w 1944 roku tu w tym właśnie pokoju, co nagrywamy, czyścili broń. Mama mówi, że włosy jej postawały, bo przecież obok było więzienie.
No nie dziwię się.
No, policja, no
No właśnie, to więzienie, które tutaj jest obok i podobno tutaj, w tej kamienicy mieściły się warsztaty więzienne.
tak, przed wojną tutaj zmieściły się warsztaty więzienne. Ostatnie ślady to są tylko,
Tam mamy jeszcze drzwi z Judaszem, prawda?
są te drzwi z Judaszem i kawałek jeszcze muru z drutami kolczastymi.
Muru. Czyli ta kamienica z więzieniem połączona była łącznikiem.
Nieistniejąca kamienica dwupiętrowa była połączona łącznikiem na drugim piętrze z więzieniem.
Aha. Mhm.
I tamtędy przechodzili.
No ja rozumiem. No ale wróćmy do sklepu. 45 rok, luty i pan Mieczysław postanawia, że zacznie prowadzić własny interes. Rodzina ma swoje tradycje kupieckie, w związku z tym jest to zupełnie naturalne. Otwiera sklep. I jak się zaopatrywało taki sklep? Skąd się te farby, lakiery, różne akcesoria do malowania brało?
No jako ciekawostkę można powiedzieć, że w Piotrkowie też była hurtownia
Czyli były takie hurtownie.
chemiczna, tak, na Placu Niepodległości 2. I w większości słynna hurtownia na Żwirki, centrala chemiczna na Żwirki w Łodzi. Ci, którzy w latach, ona chyba istniała do, przynajmniej ja jeszcze pracując w Woli, w zaopatrzeniu, jeździłem tam po towar na Żwirki 11, tak samo.
Mhm. Aha.
W latach 70.
A te pigmenty, o których za chwilę będziemy mówić, te sypkie barwniki, które do tej chwili w sklepie są, to skąd były brane?
A to by w większości było to z okolic Tomaszowa. No paru wytwórców było. No.
Aha. Wie pan, to jest bardzo interesująca sprawa. No w tej chwili to są wielkie markety, gdzie się kupuje Farbę, jakiej się chce. Zresztą mieszalniki są komputerowe, które dobierają i tak dalej, i tak dalej. Jaki kolor sobie pan wymarzy, taki można dostać. Ale kiedyś było zupełnie inaczej. Mieszkania się zupełnie inaczej malowało i używało się zupełnie innych przyrządów niż w tej chwili. Nie było tych wałków, nie było jakichś natrysków, tylko malowało się pędzlem ławkowym, to znaczy taką szczotką, prawda?
Wałków nie było. Ławkowce. Ławkowce były sprowadzone w większości, jeżeli się dobrze orientuję, z Warszawy. Ja pamiętam, że, ale to już okres, no, lata 60. To przywoziłem z Warszawy pędzle i ławkowce
Aha.
za bazarem warszawskim słynnym na Pradze.
Mhm.
I tam za tym bazarem strach było nawet chodzić, przejść przez ten bazar, bo pieniądze miało się, a ostrzegali, żeby <laughs> nie zostać okradzionym.
No tak.
No ale nie zdarzyło mi się to.
Ale no.
Ale tak samo są tutaj papiery, zachowały się po prostu faktury z lat 40., gdzie można wyciągnąć, gdzie się zaopatrywało, bo i była Kraków, Katowice, Bydgoszcz, Łódź, Warszawa.
Aha.
A nawet kiedyś spotkałem pismo, że jakieś z Gdyni, że jakiś wagon z Gdyni przychodził.
Ale jeszcze powiedzmy o tym, jak te mieszkanie się malowało, bo w tej chwili to są emulsje, są,
Dawniej nie było wyboru.
a kiedyś to tą farbę trzeba było dobrać. Ten malarz, który malował, to musiał najpierw zmyć ściany mydłem malarskim, potem wziąć wiadro, do tego wiadra kleju.
Zgadza się. Nie, dwa sposoby były malowania.
Nie? No, niech pan opowie.
Na wapno
Aha.
i na kredę.
No rozumiem.
Wapno po prostu było bardziej ekologicznie, to znaczy oczyszczające.
No oczywiście, zabierało wszelkie zarazki.
I do wapna można było dawać barwniki w proszku. Przeważnie był to kolor turkus. Ja już nie pamiętam tej nazwy turkusu, jak się... Błękit chyba tu... Paryski czy coś takiego, to chyba się nazywał ten...
Aha.
No ale to jeżeli chodzi, no...
Ale to było na wagę i sprzedawało się na deka,
No. Ale to wtedy, kiedy się na biało malowało, tak?
ale nie, to na kolor jak się malowało.
To też turkus się dodawało?
Turkus się dawało, żeby kolor uzyskać niebieski.
No niebieski, tak.
Ale to było na wagę, na gramy się sprzedawało, na deka gramy, deka i tam 2-3 deka wystarczyło na pomalowanie pokoju.
Na deka. No. I to trzeba było wymieszać dobrze i tym ławkowcem pomalować.
I drugie to było naszykowane już przez wytwórcę farba, która się nadawała i do wapna, i do kredy. To była na wagę w kilogramach.
Aha.
Na pokój brało się od 2 do 5 kg farby.
No rozumiem. Sufit zawsze na biało.
Na biały, gdzie
Odcinało się kolor.
i dawało się paski.
Właśnie, specjalnym pędzlem, który się nazywał...
Paskowiec i te paski, no nie każdy potrafił zrobić. Bo i pięknie tęczę, żeby jak dobry był majster, to ładną tęczę zrobił kolorów, odcieni, kilka pasków.
No bo to też sztuka była, żeby wyciągnąć jednym ruchem. Aha.
A jak nie, to bez pasków się zostawiło albo jeden paseczek przeważnie brązowy, bo brąz się leciutko ciągnął.
Aha. No i ściany, które były pomalowane na kolor, a potem się dawało jakiś rzucik, jakiś
I przeważnie wzór,
wzór. Nie było tapet, w związku z tym trzeba było na tej ścianie te tapety namalować. Za pomocą gumowego wałka z wzorem.
no tak, i wałki. <clears throat> Wiem, że mam jeszcze, wałki były z Krakowa
Aha.
i z Łodzi. To jest w tej chwili łódzkie, to jest pod Łodzią, istnieje do dzisiaj zakład produkujący wałki, ale w Krakowie już dość dawno, z 30 lat już
Ale jeszcze są te wałki, jeszcze można u pana kupić.
jeszcze jest, można kupić.
A kupuje ktoś?
Kupują z tym, że już nie robią całych mieszkań, tylko robią albo szlaczek, to znaczy jakąś jedną ścianę, czy występ, po prostu jakby tapetę w jednym miejscu położył, to znaczy 2-3 razy pociągnięcie, żeby podkreślić inność malowania.
Aha. Rozumiem. Kiedyś jeszcze stosowano szablony. Takie dmuchane, gdzie się...
Szablony są, szablony nie tylko dmuchane, bo dmuchanych to mało kto potrafił, bo to płuca można było
Aha.
zedrzeć, bo wziąć, wydmuchać pokój, to trzeba było się ciężko napracować.
No siły.
Był taki jeden malarz, Pawlak się nazywał, na Jerozolimskiej mieszkał, który artysta, malarz, on potrafił wydmuchać pokój i jego robota była najbardziej ceniona w Piotrkowie w tamtych czasach.
Artysta. Jestem przekonany, że jeszcze w Piotrkowie na pewno są mieszkania, gdzie można zobaczyć przykład takiej właśnie roboty. Tak myślę sobie. Proszę mi powiedzieć, od kiedy pan wszedł do sklepu i no, zaczął sprzedawać?
No ja od 83 roku.
83 roku.
Z tym, że ja się urodziłem tutaj, także cały czas byłem w tym sklepie.
Aha.
No. Przecież wiadomo, dawniej to nie tak jak teraz. No, przyszedł malarz w nocy, w okno pukał, trzeba było iść otworzyć sklep. Teraz nie do wyobrażenia są takie rzeczy, no ale było tak. Pani Stasiu, zabrakło mi. No to no musiałem, ja jako najmłodszy, musiałem iść i podać na ten towar malarzowi.
Czyli sklep zawsze był otwarty dla klienta.
Tak.
Kiedy była potrzeba, wtedy się sprzedawało.
No tym dlatego, że mieszkało się za ścianą, jak to się mówi, sklepu.
Aha. Proszę mi powiedzieć, no jest pan w tym sklepie no dużo lat. Z matematyki to jestem słaby, nie wiem, ile to wyjdzie.
No, ponad 40.
Ponad 40 lat. Ani razu ten sklep nie był zamknięty.
No nie.
Nie było tak, że pan choruje, sklep zamknięty i jest niedostępny.
Raczej się nie zdarzyło tego. Nie pamiętam, żeby... Jak nie ja, to żona przyszła,
Aha.
która tak samo sprzedawała ze mną.
Pan mógłby już odejść na emeryturę, prawda?
No ja już jestem na emeryturze.
Ale ten sklep jednak stanowi dla pana takie miejsce szczególne, gdzie pan czuje się sobą,
No to jest sentyment, po prostu no ja lubiłem tą pracę.
kontakt z ludźmi.
Tak.
A ci malarze pokojowi mieszkań to w końcu też artyści, no. Oni też musieli mieć umiejętności, żeby zaspokoić potrzeby klientów i zrobić to w sposób estetyczny i dobry.
No to teraz jest dużo łatwiejsze malowanie, bo emulsja czy coś nie wymaga takiego dokładnego jak dawniej, że jak przedobrzył, za dużo kleju dał, no to spękało, inaczej mówiąc spiżyło się nieraz.
Aha. Pękało. Aha.
No i musiał malarz drugi raz, jak przeoczył,
Czyli no mówię, no to była sztuka, no to trzeba było posiadać jednak określone umiejętności i doświadczenie, żeby...
I jedną rzecz, że wałkiem się teraz łatwiej maluje, a szczotką trzeba umieć.
No oczywiście.
Wspominając tego Pawlaka, uczył mojego wujka i mówi szybciej tą, szybciej, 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 za wolno, za wolno, że po prostu nie wolno, bo wolny, po prostu
Trzeba było malować szybko, no.
ten pędzel miał chodzić.
Tak. Wnętrze sklepu to niewiele się chyba zmieniło, prawda?
Wystrój jest tak, jak był od początku. No tam trochę tylko paneli przybyło, żeby ściany były ładniejsze. A tak to jest od 57 roku bez zmiany.
Przyznam się, że no, zaglądam do pana czasem, żeby kupić klej kostny na przykład albo bejce i wzruszają mnie ciągle i nieodparcie pojemniki, gdzie są pigmenty nasypane, gdzie są barwniki, do których się sięga i taką szufelką się bierze, żeby nasypać do torebki. Jest to piękne, to jest taka ciągłość historii, proszę pana, która mnie naprawdę głęboko porusza. Proszę mi powiedzieć, no bo pan jako rzemieślnik, prawda, jako kupiec, no zyskał akceptację i uznanie, prawda? Tam nawet jakiś medal był przyznany.
Nie, medal to dostała moja mama.
Aha, pana mama.
To jest zasłużony pracownik handlu i usług,
Aha.
bo prowadziła tak, żeby mieć ubezpieczenie, prowadziła wypożyczalnię wałków, ale to trzeba było zarejestrować w cechu. Bo z kupiectwa nie chcieli i po prostu nie ubezpieczali.
ZUS-u nie było w kupiectwie.
Nie było ZUS-u. A więc
Ja rozumiem. Trzeba by mieć usługi, trzeba było mieć, żeby...
usługi i przez do lat 90. Wypożyczalnia była. Niektórzy jeszcze do tej pory wspominają wypożyczalnię wałków.
Aha.
Oprócz tego w Piotrkowie dostała medal 500-lecie kupiectwa piotrkowskiego, który jako Piotrków powinniśmy się szczycić, że jedno z najstarszych, no kupiectwo jedno z najstarszych w Polsce jest.
No tak, zdecydowanie. Na uwagę zasługuje też szyld sklepu, który w tej chwili znajduje się w muzeum, pan przekazał, a szyld został wykonany w pracowni malarskiej istniejącej w Piotrkowie, która miała duże zasługi i szeroki zakres działania.
W czasie getta była tutaj prowadzona, gdzie jest sklep, mleczarnia.
Aha.
Pani Gąsior chyba jest na szyldzie, nie pamiętam już.
Aha.
I ojciec na pamiątkę zachował ten szyld jako po prostu tradycja.
Oczywiście.
I ten szyld przeleżał długo, długo, długo w zaniedbanych
Aha. Czyli szyld, który związany jest z historią tego miejsca, tego budynku, tego.
tego budynku.
Rozumiem. Proszę mi powiedzieć, no przecież ciągle do pana ludzie jeszcze przychodzą. Co kupują w tej chwili?
W tej chwili to emulsje i emalie, lakiery.
A do tych pigmentów też ktoś sięga?
Bardzo mało już. Jeszcze w tamtym roku przyjeżdżali z Łodzi ludzie, którzy kupowali stare domy, chałupy wiejskie. Stać ich na emulsję, na wszystko, oni nie chcą. Oni chcieli żyć ekologicznie. Niestety powymierali producenci tych farb. Już nie ma praktycznie.
Aha. Czyli takiego pigmentu już nie można dostać. Już się...
No i praktycznie nikt nie robi.
Aha.
Jeszcze w ujeździe jest jeden, ale już też wiekowy jest i nie chce mu się. No. Królikowski się nazywa.
Aha.
Mirosław Królikowski.
Ja mam nadzieję, że pan jeszcze ten sklep poprowadzi parę lat.
<laughs> To wszystko zależy od zdrowia. I no niestety chyba nie, dlatego że finansowo nie wyrabiam. Coraz wyższy czynsz.
Ja myślę, że to powinno być uznane przez konserwatora zabytków za zabytek, proszę pana, tego miasta. Proszę państwa, powoli zmierzamy do końca. Rozmawialiśmy z panem Ryszardem Filipiakiem, jednym z najstarszych kupców w Piotrkowie, prowadzącym sklep, który w jednym miejscu istnieje 80 lat. Była przerwa w czarnym okresie stalinizmu. Dowalono taki domiar, że pan Mieczysław musiał sklep na jakiś czas zamknąć, ale potem wrócił i ten sklep z roku na rok, bo to zezwolenie wydawano na jeden rok.
Zamknąć.
Aha, jeszcze sklep prowadzi sprzedaż denaturatu. Miał pozwolenie na sprzedaż denaturatu.
Osobne pozwolenie trzeba.
Osobne pozwolenie, oczywiście. Tyle lat w jednym miejscu. To jest godne no, szacunku. I z takich historii, z takich skrawków, z takich historyjek składa się wielka historia naszego miasta i na to należy zwracać uwagę. A ta historia jest niezwykle barwna, dynamiczna i interesująca.
Z tego możemy, proszę Państwa, być dumni. Panie Ryszardzie, bardzo Panu dziękuję za rozmowę i życzę Panu wszystkiego dobrego, dużo zdrowia przede wszystkim i niech Pan jeszcze ten sklep pociągnie parę lat.
Jak zdrowie da. Chciałbym tak jak mój profesor WF-u Wołoszański do 80 lat prowadzić sklep. On prowadził na Dąbrowskiego sklep do 80 roku życia.
Tak.
Nie wiem, czy mi się to uda.
No właśnie, no jest to jakiś plan przed Panem, który należy wykonać. Dziękuję Panu strasznie za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.